Witajcie, drodzy sąsiedzi. Miło mi Was powitać na kolejnych warsztatach z cyklu ZOHaCafe. Jest to oczywiście warsztat projektowy, projekt Gdynia OdNowa, rozwój usług społecznych dla społeczności lokalnej dzielnicy Opata Hackiego i Zamenhofa. Projekt jest finansowany ze środków Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Społecznego, Regionalnego Programu Operacyjnego na 2014 rok do 2020 roku. Świetnie, że znowu się widzimy. Dzisiaj mamy warsztaty kulinarne. Tym razem będziemy przygotowywać chleb i jeszcze coś pysznego w ramach obiadu. Wszystkiego się zaraz dowiecie. Przekażę kamerę i głos tutaj naszej pani prowadzącej, naszej sąsiadce. Pani mieszka na ulicy Zamenhofa, więc rzeczywiście to są warsztaty sąsiedzkie. Rzućcie sobie okiem na te pyszności, które mamy już przygotowane na blacie. O wszystkim, co teraz będzie się działo, opowie już pani Iwona, nie będę przeszkadzać, to ona świetnie się orientuje, co tutaj się wydarzy, więc póki co ja się z wami żegnam. Życzę udanych warsztatów. Do zobaczenia.
Dzisiaj zaproponuję Państwu chlebek z mąki krupczatki. Bardzo dietetyczny i zdrowy. Wsypujemy do miski mąkę i resztę suchych składników. To jest płatki owsiane, siemię lniane, nasionka, otręby żytnie, 2 łyżki cukru i łyżkę soli. Wszystkie składniki mieszamy. Otręby żytnie około szklanki, płatki owsiane około szklanki i 4 łyżki nasion słonecznika. Mąka kilogram, mąki krupczatki. Super. Po wymieszaniu składników suchych litr ciepłej wody i rozkruszamy drożdże. Mieszamy i wlewamy do chlebka.
Wszystko dokładnie mieszamy. Ciasto będzie rzadkie, ale takie ma być. I po wymieszaniu ciasta odstawiamy na około 40 minut do wyrośnięcia. Po około 40 minutach, jak nasz chlebek wyrósł, wygląda bardzo ładnie. Ubijamy go trochę łyżką, żeby wypuścić bąbelki powietrza. I przekładamy na dwie blachy keksówki. Po wyłożeniu chlebka na blachę, koniecznie zimną wodą ugniatamy i dzięki temu uzyskamy chrupiącą skórkę. I wkładamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni na około 40 minut. Po 15 minutach widzimy, że nasz chlebek już ładnie rośnie. Następnym daniem, które zaproponuję, będzie kolorowy kociołek. Potrzebujemy dwie podwójne piersi z kurczaka, cebulę czerwoną i białą, papryki 3 sztuki, żółta papryka, pieczarki około pół kilograma, pieprz czarny curry, tymianek i cukinię 2 sztuki. Najpierw kroimy mięso w kostkę, co już zrobiłam, i wrzucamy na gorący olej. Wrzucamy olej, wrzucamy nasze mięsko. Dodajemy od razu curry.
Sól i pieprz. Na razie koniec. Po upieczeniu naszego mięska dodajemy resztę składników. To jest papryka żółta, papryka czerwona, pieczarki i cebulę. Podlewamy wodą i dusimy około pół godziny na wolnym ogniu. Po około 45 minutach wyciągamy chlebek. Jest pięknie przypieczony. O.
Rewelacja.
Drugi. To jest woda wymieszana z mąką. Zaraz damy do mięska. Będzie dzięki temu gęste i danie podajemy z ryżem lub z makaronem. Po około 30 minutach nasze danie jest już gotowe. Posypujemy świeżym tymiankiem. Smacznego!